Hello guys and welcome back to my channel. Dzisiaj powiemy sobie o ośmiu nawykach, ośmiu sposobach, które zmienią Twoje życie. I mam na myśli, że naprawdę zmienią Twoje życie. Bo jeżeli jesteś osobą, która ma problemy z koncentracją, albo masz wrażenie, że pouczysz się teraz czegoś, zrobisz teraz coś, ale Twój mózg jest jak sito i wszystko, co przyjmiesz, to po prostu wyleci i w tej głowie nie zostaje nic i masz mega problem, żeby się skupić, to powiem Ci, że nie jesteś w tym sam. I jest to problem, który ja widzę, że pojawia się coraz częściej wśród nawet nie tylko tych młodych ludzi, ale tych dwadzieścia plus, dwadzieścia pięć plus też. Więc zanim zaczniemy, to chcę Ci powiedzieć jedno ważne zdanie, że pamiętaj o tym, że to Ty kontrolujesz technologię, a nie technologia kontroluje Ciebie. Bo bardzo często wymówką jest to, że okej, no ale to ten telefon cholerny, to te TikToki, social media, ale pamiętaj, że to Ty jesteś człowiekiem i to Ty kontrolujesz te rzeczy, a nie te rzeczy kontrolują Ciebie. I co więcej, to nie jest tak, że te social media czy te wszystkie rozpraszacze Cię wołają. Znaczy poniekąd trochę tak, no bo pomyśl sobie, że każdy dźwięk, każda wibracja, każde powiadomienie to pokusa, żeby oderwać się od tego, co właśnie robisz i zanim się obejrzysz, to ogarniasz, że właśnie przez godzinę scrollowałeś memy i minęła godzina, a ty miałeś się uczyć, a ty dalej przeglądasz sobie memy czy różne głupie filmiki. Koniecznie zostaw suba na tym kanale, bo ponad osiemdziesiąt procent z Was nie subskrybuje tego kanału. Ja myślę, że to jest dosyć brzydkie zachowanie, więc koniecznie zostaw suba, daj łapkę w górę, a ja w tym filmiku odmienię Twoje życie. Let's go! Ok, więc pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, to jest zamykanie wszystkich dynamicznych kart, czyli wszystkie Facebooki, Messengery, maile tak samo. Zamknij je wszystkie, to wszystko Cię rozprasza. Wyłącz powiadomienia i zajrzyj do nich po wyznaczonym czasie. Czyli jeżeli uczysz się przez godzinę, to albo włączamy tryb praca, nie przeszkadzać. Jeżeli nie masz opcji włączenia takiego trybu, wyłącz wszystko. Wyłącz wszystko, wszystkie powiadomienia, wszystko. Nie pozwól wciągnąć się w internetową, wirtualną, czarną dziurę. Punkt numer dwa to jest pamiętanie, a dokładniej zapomnienie o multitaskingu. Bo ja wiem, że teraz multitasking kojarzy się z tym, że jesteśmy produktywni, jak ktoś jest dobry w multitaskingu, to jest w ogóle super pracownikiem. To jest bullshit. To jest mit, więc w ogóle zapomnij o tym. Nasz mózg nie jest stworzony do tego, żeby ogarniać pierdyliard rzeczy na minutę, bo finalnie kończy się na tym, że nie robisz nic. Więc skup się na jednej rzeczy, zrób ją dobrze. Dzięki temu będziesz dużo bardziej efektywny i dużo szybciej skończysz to, co miałeś zaplanowane. Punkt numer trzy to jest strefa wolna od telefonu. Tak jak wiecie, są różne strefy dla zwierząt, dla palaczy, whatever. Zrób sobie taką strefę wolną od telefonu. To może być jakiś pokój, na przykład łazienka, bo nie musisz siedzieć na toalecie godzinę z telefonem.
To może być sypialnia, czyli jak idziesz spać, to już nie bierzesz telefonu ze sobą. To może być, nie wiem, stół, że jak siedzisz przy stole, to nie siedzisz przy nim z telefonem. Telefon jest gdzieś indziej. Wszystko jedno, jak sobie to wymyślisz. Po prostu w tym miejscu telefon robi out, a ty się skupiasz na tym, co robisz, albo się relaksujesz, albo spędzasz czas z bliskimi, albo cieszysz się po prostu chwilą, ale ten telefon ci w tym nie przeszkadza. Punkt numer cztery to jest coś podobnego, o czym mówiłam w jednym z ostatnich odcinków, jak zaoszczędzić czas w ciągu dnia, czyli to, że wszystko spisujemy na kartkach, co nam przychodzi do głowy. Stwórz sobie listę zadań i wróć do tej listy po skończonej pracy, czyli nawet jeżeli pracujesz nad jakimś projektem i wpadnie Ci nowy, cudowny pomysł do głowy, to po prostu zapisz ten pomysł, ale wróć do pracy nad projektem. Nie tak, że zostawiasz coś, bo już masz nowy pomysł i ty w ogóle nieważne, co robisz do tej pory, to już robisz coś nowego. Nie. Wszystko zapisz i zajmij się tą sprawą, jak już skończysz tą, którą zacząłeś robić. Skoncentruj się, nie pozwól się rozpraszać. Punkt numer pięć, który uważam, że jest totalnym must have, to jest automatyzacja trybów skupienia. Myślę, że teraz w każdym właściwie telefonie te tryby skupienia są i są one na tyle personalizowane, że jesteś w stanie ustawić sobie tam dosłownie wszystko. Więc możesz sobie poustawiać różne funkcje i dopasować odpowiednio powiadomienia w określonych strefach czasowych, kiedy robisz określone rzeczy, zajmujesz się określonymi czynnościami, więc na przykład jak się uczysz, no to nie pozwól żadnemu powiadomieniu do Ciebie dotrzeć. A jak jedziesz samochodem, to też ustaw sobie tryb na jazdę samochodem po to, żeby żadne powiadomienie Cię nie rozpraszało. Jak masz jakiś meeting rano, na którym też potrzebujesz się skupić, jakiś daily, to też ustaw sobie odpowiedni tryb skupienia, żeby nikt Ci w tym czasie nie przeszkadzał, żeby żaden messenger Ci nie wibrował w międzyczasie. Punkt numer sześć to jest skupienie się na świecie wokół Ciebie. I ja wiem, że to się może wydawać głupie, ale uwierzcie mi, że nie jest. I widziałam to w trakcie wyborów w Stanach, że ludzie jakby nie wiedzą, co się dzieje wokół nich. Dosłownie, dosłownie nie wiedzą, co się dzieje wokół nich, bo wszystkie informacje pobierają z mediów i na tym tylko się skupiają. A jak spojrzymy sobie na przykład na dziecko, które jeszcze nie zna telefonu i nie wie, jak to wszystko wygląda, to po prostu poznaje świat. Więc jeżeli jedziesz autobusem, to przestań się wpatrywać w ten telefon i, i pochłaniać wszystkie te powiadomienia, treści wiadomości, wszystko naraz, tylko rozejrzyj się wokół siebie, bo świat ma jeszcze multum innych rzeczy, które są przez ciebie nieodkryte. Różne zachowania, które jesteś w stanie obserwować. No, świat jest tak ciekawy, szczególnie w dzisiejszym świecie, gdzie on jest na tyle różny i tyle się dzieje, że zacznij żyć życiem, światem, który cię otacza, a nie tym cholernym telefonem. Co więcej, prawda jest taka, że czasami możemy coś zobaczyć tylko raz w życiu. I to jest trochę rzecz, której ja nie rozumiem na koncertach, tak by the way, bo ja byłam na jednym koncercie w moim życiu i to był koncert Quebo i Ja stałam naprawdę blisko sceny, ale ja widziałam wokół mnie ludzi, którzy stali z telefonami i cały ten koncert nagrywali. Ja miałam takie what the fuck. To był akurat wtedy ostatni koncert e, tego wykonawcy, artysty i ja miałam takie lol, jesteś tutaj raz. Być może on właśnie robi to, co robi ostatni raz. A oni stali i nagrywali i oglądali go przez telefon. Nawet nie tak, że telefon był obok. Oglądali go na żywo przez telefon. Więc nie róbcie tak. Nie róbcie tak. Żyjcie swoim życiem, nie swoim telefonem. Masakra. Kolejny punkt to to, żeby angażować się w to, co robisz. Myśl, analizuj, komentuj, notuj. Rób to aktywnie. Ja mam wrażenie, że dużo ludzi nie wie, jak się uczyć, bo nie uczą tego w szkole. A to jest przecież w ogóle podstawa i jest to mega ważne. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby to, co robimy i w to, co się angażujemy, to żeby się naprawdę w to zaangażować, robić to aktywnie. Będziesz w ten sposób ćwiczyć koncentrację. Co więcej, zobaczysz, że dużo więcej nauczysz się, jeżeli będziesz uczyć się aktywnie i nie będzie już tego problemu, że a, powtarzałem, ale ja dalej nie wiem. No, bo powtarzałeś, a nie się uczyłeś, bo nie analizowałeś, nie myślałeś, tylko robiłeś po schemacie, więc to normalne, że dalej nic nie wiesz. I ostatni punkt, który jest trudny do zrobienia, I know it is, to jest konsumowanie długich treści, bo my jesteśmy przyzwyczajani do tych dopaminowych, krótkich filmików, shortsów, TikToków i ten format jest wszędzie, on jest nawet na Facebooku, on jest wszędzie, wszędzie tylko wszystko jest szybkie, kolorowe, przeskakujące. Wszędzie coś się musi dziać, bo jak się przez chwilę coś nie dzieje, to my już dostajemy kurwicy i czekamy na to, aż się dzieje, niech się dzieje. Stąd też jest tyle wszystkich dram i tego wszystkiego, jakby, bo się musi dziać. No właśnie nie. Skup się na tym, żeby się nie działo. Więc konsumuj długie treści. Konsumuj podcasty długie i zwalcz w sobie to, że okej, to już jest za długie, ja to wyłączę. Zwalcz to, dotrwaj do końca, poćwicz tą głowę w ten sposób. A długie formaty wymagają dłuższego skupienia, koncentracji i cierpliwości. Przede wszystkim cierpliwości, żeby dotrwać do końca tego podcastu, dotrwać do końca tego odcinka. By the way, jeżeli dotrwałeś do tego momentu w tym odcinku, to zostaw komentarz koncentracja. Ale właśnie długie treści to jest cudowny trening dla naszego mózgu i to zwalczanie te, tego ciągłego pierdololo i kolorowych rzeczy, które wokół nas są, wyskakują zewsząd, z lodówki. Też za chwilę będą wyskakiwać, bo już są lodówki z które do nas mówią i dla nas szykują nam przepisy, please. I co więcej, pamiętajcie, że życie to nie TikTok. Ważne chwile wymagają skupienia, wymagają uwagi, więc to jest tak jak wiecie, idziemy do restauracji, żeby spędzić z kimś miło czas albo ze znajomymi, żeby pogadać i nagle macie tą jedną laskę, która siedzi na telefonie i przegląda TikToka i was wkurwia. To nie bądźcie tą laską, nie róbcie tak, cieszcie się tą chwilą, cieszcie się tym, przestańcie sprawdzać te powiadomienia, bo jeżeli też jest to jakiś nie wiadomo jaki emergency, to ktoś do Was zadzwoni, you know, jest taka opcja, po to jest telefon, nie musi pisać na Messengerze, jak coś jest mega ważne, to zadzwoni. Do tego generalnie ludzie wymyślili telefony, by the way. Chcę, żeby było to ważne i żeby to wybrzmiało, bo mam wrażenie, że my jesteśmy tą generacją, która tak bardzo żyje tymi telefonami, że nie żyje swoim życiem. I tak jak kiedyś ludzie się budzili z ręką w nocniku, że nie wiem, mogli się uczyć, robić to czy tamto, ale im się nie udało, a teraz jest too late, to ja myślę, że my będziemy tą generacją, która się obudzi z ręką w nocniku, że właściwie to nie przeżyła swojego życia, bo całe życie za nią to przeżyły tiktokerki, influencerki i cała reszta tego świata. I pamiętaj, że jeżeli chcesz budować w sobie produktywność, pewność siebie, samodyscyplina, przede wszystkim nauczyć się języka angielskiego, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, wpadnij też do mnie na Instagramie i uwierz mi, że wszystkie te wskazówki pomogą Ci osiągnąć sukces w przyszłości. Życzę Ci powodzenia w walce o Twoją koncentrację. Trzymaj się, hej!